Cześć, witajcie w pierwszym unboxingu na moim kanale i dzisiaj jest to książka Minecraft Poradnik dla wojowników. Postanowiłem sobie już tą książkę otworzyć, ponieważ bardzo mnie to ciekawiło i postanowiłam to nagrać. Może w przyszłym tygodniu będzie unboxing z PlayStation 2 oraz gra. Więc na początek pierwsza strona pokazuje właściwie tutaj nic nie ma, oprócz jakichś obrazków. Tutaj właśnie Mojang. Mojang, Mojang. Tak. I wstęp. Witam w oficjalnym poradniku Minecrafta. Porady. I tutaj chyba jeszcze wam tego tutaj pokazam, bo to był tylko spis treści. Broń podstawowa, broń to przedmioty. Tutaj tabela trwałości mieczy. Właśnie tak się robi kowadło. Crafting mieczy. I broń podstawowa ciąg dalszy, czyli crafting łuku, crafting strzały. Czy wiesz, że możesz zaklinać łuki? Przeczytajcie sobie. Crafting na dozownik. Tak. I broń podstawowa, czyli jak się robi też krzesiwo, nadal ciąg dalszy, przepis na wiadro. No, przeczytajcie sobie. Przepis na TNT. Tak, czyli prosta i skuteczna metoda na zniszczenie nieprzyjacielskiej bazy. Zbroja. Czyli crafting zbroi. I tak, tutaj przeczytajcie sobie, bo to naprawdę jest, że skóry diamenta czy kolczugę można uzyskać drogą handlu albo od moba, który zostawił w chwili śmierci i różne przedmioty w różnym stopniu. I zbroja ochroni cię w następujących obrażeniach i trwałość.
No, proszę. Walka z mobami, rybik cukrowy. Siła ataku nie zadaje zbyt wiele, ale to tak. Zbuduj słup o wysokości 2 bloków, stań na nim i z góry atakuj rybiki. I przeczytajcie sobie, nie. Pająk wrażliwy na to, proszę. Zostawia. Tyle ma punktów zdrowia, siła ataku i przeczytajcie sobie, co jest tak. Nie. Naprawdę książka jest bardzo, bardzo fajna. Ślad. I tak tutaj piszę, że wrażliwe jest na to, na to, na to. Zostawię mały szlam. Wrażliwy pojawia się poniżej 40 określonych warunkach. Duży punkt życia, mały, jeden, niecały. I creeper. Kogo zabrać? Kota albo ocelota. Tak. Zachowuj bezpieczny dystans, by nie dosięgał cię ich wybuch, atakuj z łuku. Nie podchodź za blisko, zwłaszcza jeśli słyszysz świecący i staraj się unikać. Zostawię to proch. Szkielet. Tak, żeby walczyć z taką jego samą bronią. Czyli tak jest taka strona. Chyba jakoś jest dość dobra, ja bym ci tam doczytała. Zobaczcie. Wiedźma. Strona, proszę. Edek, Enderman. I tu już jest walka w netherze. O, tak się taka piękna strona. O. I tu kolejna walka już z mobami, ale teraz netherowymi. Ghast. Tak właśnie prezentuje się ta piękna strona. A tak prezentuje się ta strona, czyli kostka magmy. Proszę. I płomyk.
I mroczny szkielet. Sposób ataku uderza mieczem. Proszę. I zombie pigman. Widzicie. I Wither, tak. Sposób wykonania, proszę. I Wither, tak. I teraz jeszcze będzie podróż do kresu. No tak wygląda. A tak wygląda kolejna strona, czyli smok kresu. O proszę. I smok kresu, ciąg dalszy. No proszę, takie do czytania. Możecie sobie oczywiście zatrzymać filmik, jeśli czegoś nie doczytacie. I tak już wygląda crafting stołu zaklęć, crafting na książki, crafting papieru. I już takie piękne stronka, chyba ze shaderkami nawet. I tak właśnie zaklęcie, ciąg dalszy. I teraz alchemia mikstury. Tak. I teraz pomocne mikstury. Szkodliwe mikstury. I już się prawie kończy gracz kontra gracz. To tak wygląda. Gra wieloosobowa. Tak.
I sprawdź przed bitwą, czyli tak. Gra PvP. I strategia przed bitwą, czyli że będzie takie rzeczy potrzebne, tak macie od tyłu. I fort bitwy, tak. Elementy fortu. Rada. I teraz pułapka na jakieś drzwi. Jeżeli chcecie z tego poradniki, jak robić te pułapki, to oczywiście możecie pisać nam w komentarzach. Bardzo głęboka pułapka. Ciąg dalszy. Teraz pułapka z drzewa naprawdę jest bardzo prosta do wykonania. Po prostu robicie tak, wykopujecie tu, nie wiem, jaką chcecie głębokość, ale żeby była głębokość przynajmniej na 1. No jaką chcecie wielkość, długość. Teraz tak, tak, tak. Teraz wrócimy. I działo na TNT. Jeżeli coś nie doczytacie, to jeszcze raz powtarzam, możecie zatrzymać oczywiście filmik. O, to tak wygląda. I już pomału się kończy, widzicie sami. Tak to wygląda. Tak. Tak. I to się już zaraz skończy. I ostatnia już strona. Osiągnięcia. Przydatne linki. O.
Kanał firmy Mojang. Team. Jak się tego nie doczytacie, o to pisze tu Team Mojang. Tu pisze o tu HTTP Twitter Mojang Team. Oficjalna strona i what the fuck oficjalna strona jeba na Twitterze. Twitter jeb. Minecraftowa strona Egmontu, Minecraft Egmont. I tak. Tutaj pisze minecraftservers.net, czyli informacja o serwerze. Pakiet tekstu www.minecrafttexturepacks.com, Minecraft na Reddit, Minecraft Reddit, /r/Minecraft, kanał Paula Soaresa Juniora na YouTube, http youtube.com/Paul Soares Junior, JR, kanał FreeCook na YouTube, www.youtube.com/Firuk, na stronach 26 pytają o bezpiecznej w sieci. I to już chyba tyle. Tak, jeszcze wam pokażę ostatnią stronkę. Tak, od 9 lat to ja jestem starsza. Było. Więc tak, dzięki za obejrzenie tego unboxingu. Jeżeli chcesz unboxing PlayStation 2 już taki z rozpakowywaniem, to pisz tam w komentarzach. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw kciuka w górę, subskrybuj ten kanał, aby nie przegapić innych filmików, więc dzięki za obejrzenie i cześć!